Dobry, witam. Uruchamiam nowy telefon, gdyż stary, e, jestem do niego przywiązany, ale wyświetlacz, który wymieniłem, e, strasznie zmienia kolory na negatyw i nic nie widać. A tu mam taki, który leży i który można wykorzystać. Super, fajny. Na dwie karty. Także dopiero go uruchomiłem. Wybieramy język. Język, no polski damy. Dalej. SIM później przełożę, bo teraz mam na tym, z którego nagrywam. Wi-Fi na razie nie. Tak. Umowa licencyjna Androida. Damy tak. Masz konto Google? Mam. Dobra, ja wpiszę sobie swoje dane i zaraz wrócę. Mamy połączenie. Wpisujemy swojego maila, hasło. Tak. Musimy zaakceptować zgodę na licencję. Może to potrwać kilka minut. O, obraca się fajnie, dotyk działa fajnie. Weryfikacja dwuetapowa oczywiście damy. Tak, on fajny, malutki jest, ale, ale okej. Nie wiem, jak na, będzie nagrywał na mikrofon. A z tyłu klapkę możemy zawsze wymienić i baterię dokupić oryginalną. Bo włożyłem na razie baterię z tego, z którego nagrywam, albo miałem dwie. I ten właśnie, z którego nagrywam, będzie mi służył za ładowarkę tej drugiej na wymianę. Tworzenie i przywracanie kopii zapasowej, lokalizacja. <clears throat> Kopii zapasowej nie chcę. Lokalizacji nie chcę. Nowości nie chcę.
Dobra, Paweł. Tak, niech będzie. Ja jestem właścicielem. Co dalej? Aha. Na razie nie chcę. Galaxy Apps. No i możemy zakończyć konfigurację. Piękna sprawa. Elegancki po prostu jest tutaj ekran startowy. Jest tylko jedna zakładka, co właśnie bardzo, bardzo pochwalam. No i zaraz tu sobie wszystko poustawiamy jeszcze. O proszę, nawet jakaś aktualizacja niby jest. Uff. I od razu z Gmaila przyszły mi wiadomości. Ha. Elegancko. Ciekawe, kto napisał. <clears throat> No, a mamy fajną ikonkę menu. Dotyk reaguje szybko, ekran świeci bardzo jasno i teraz nim będę nagrywał filmy. Lokalizację sobie wyłączmy. Synchronizację sobie wyłączmy. Wi-Fi może być. Latarkę, nie wiem, czy on ma latarkę. Chat on jest niepotrzebny. Dysk mi jest niepotrzebny. I taki mamy zestaw aplikacji. To były czasy, to były telefony proste, fajne, szybkie, przejrzyste telefony. Nie ma nic, bo ja go zresetowałem do ustawień początkowych. Ale elegancko naprawdę ten wyświetlaczek oryginalny jest rewelacja. Pozdrawiam, zapraszam na następne filmy. Po prostu przyszło nowe logowanie na urządzenie Galaxy Ace. Tak to jest. A drugi to jest... Witamy na, w Google, na urządzeniu Galaxy Ace N X T. Wykonaj te dwie czynności, aby potwierdzić ustawienia konta Google.
Tak, ale to jest fajne. Witamy. Wybierz odpowiednie dla siebie ustawienia prywatności. Możesz, panie. Dobra, kod obrałem już na komputerze. No i okej, jest, jestem zalogowany. No i mamy, działa, dobra. Tak czyścimy aplikację.
Tak. To mi jest niepotrzebne. Jest wyłączona. To mi jest niepotrzebne. Godzina. Muzyka jest mi niepotrzebna. Kiosk jest mi niepotrzebny. Dysk też. Książki. Gmail. <laughs> Google Plus, kto to używa? Hangouts, też nie wiem, co to jest. Już jest trochę lepiej.
Tak. Aha, tu będziemy mogli sobie wideo. To jednak sobie kasuję. Ale duży ekran. Yeah. No i gitarka. Telefon jest skonfigurowany. O, jaka lista fajna teraz. Jeszcze jak coś, to można coś skasować, żeby nam system nie zamulał. Ciekawe, po co nam wideo, jak jest galeria. No, to jeszcze do tego dojdziemy. Jest świetny telefonik. Działa, nawet to jest najważniejsze. Godzinka jest, data jest. I na szczęście nam się sam tutaj nic nie piernicza. I mamy jakiś szybki skrót do aparatu, co też będzie przydatne. Sam aparat, no, wydaje się nawet fajny. Fokusuje fajnie. O, jakieś ustawienia nawet są. Rozmiar zdjęcia, autofokus. No, standardowo.